No dzień dobry.
Witam w pierwszym odcinku mojego programu z kamerą wśród internetowych zwierząt, w którym to programie tłumaczymy, komentujemy i wyśmiewamy dramy, które w ostatnich dniach miały miejsce w internecie. Dziś na tapecie mamy final bossa Januszerki, który to swoim zachowaniem wybudował sobie pomnik twardszy niż ze spiżu, narodził mema, którego wykorzystują firmy, politycy, a nawet instytucje państwowe. Zapraszam Was do podróż do świata pełnego spierdolonych do granic możliwości zachowań, robienia z siebie ofiary, kiedy to samemu ma się coś na sumieniu, w którym to świecie nie istnieje coś takiego jak umiejętność analizy i wyciągania wniosków z własnych błędów. Zapraszam Was do świata pato Januszarstwa. Wyobraźcie sobie taką sytuację, siedzicie sobie rano, pijecie pyszną kawusię, postanawiacie przejrzeć Twittera i nagle waszym oczom ukazuje się taki wpis.
Zrobila pani pięć wizualizacji przez cały dzień? Nadal uczę się nowego programu, nigdy nie miałam styczności z Corelem.
S O proszę ich.
Ja pani dziękuję, do placę za naukę.
Żartuję, to widzenia, ja nie
Jak sami widzicie, post ten ma wręcz astronomiczną jak na realia polskiego Twittera liczbę polubień, a jego zasięg na samym Twitterze to sześć milionów odsłon. Sama ta historia jest dosyć tragiczna i niczym w soczewce pokazuje nam, z czym wiąże się praca w tak zwanych Januszeksach. Jednakże historia ta ma też wyjątkowy wątek komiczny, o czym przekonacie się niebawem. Zresztą sam fakt używania Skype w dwa tysiące dwudziestym czwartym już powinien świadczyć o poziomie naszego Janusza kołchozu i tego, co on sobą reprezentuje, a jak sami zobaczycie, będzie tylko gorzej i śmieszniej. Przyglądając się screenom, zauważcie, że na żadnym z nich nie ma określonej nazwy Januszeksu, i to radzę wam zapamiętać, gdyż ten szczegół będzie ważny w przyszłości. Tych screenów nie należy nawet za bardzo komentować, bo samo to wygląda jak spełnienie wszystkich możliwych punktów z podręcznika, jak poprawnie prowadzić swój własny Januszeks. Cała ta nitka jest świadectwem w zasadzie większości stereotypowych patologii, które właśnie dzieją się w takich Januszokołchozach. Nie trudno sobie wyobrazić, że sam absurd przedstawionej sytuacji spowodował, że ludzie sami zaczęli z tego memować.
Drop it.
Oh mein Gott, was ist geschehen? Super!
Januszek.
Kurwo!
Jako osoba, która ma doświadczenie w różnych programach graficznych, wiem z doświadczenia, że przestawienie się z jednego programu graficznego na drugi może być trudna, szczególnie jak dany program widzi się pierwszy raz w życiu, o czym autorka postu zresztą po pierwsze wspomniała i dodała, że jest w stanie szybko nauczyć się programu, najwyraźniej dla Janusza szybko oznacza jeden dzień. Zatem autorce posta powinna należeć się raczej pochwała, gdyż pomimo nieznajomości programu udało jej się wykonać niewiele mniejszą pracę niż ludzie pracujący na tym programie od dłuższego czasu. Tak uczciwie rzecz ujmując, patrząc na poziom niektórych grafik na stronie Januszeksu Ultra Premium, to chyba nie autorka posta potrzebuje tutaj nauki programu. Patrząc na te obrazki, na stronę, mam wrażenie, że gdzieś już widziałam produkcję podobnej jakości i chyba, jak zobaczycie później sami, nie jest to jedyne podobieństwo. Dzwonił dwa tysiące sześć, chce swoje trendy designerskie z powrotem. O jedzeniu o wyznaczonej porze nawet szkoda czasu, by się wypowiadać, więc najlepiej skomentować to pewnym słynnym nagraniem.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Swoją drogą, jak zobaczycie później, niby sam Janusz Specnad Spece pisał, że nieważne jak mówią, ważne jak mówili, ale nie przeszkadza to w zastraszaniu sygnalistki pozwami sądowymi, co chyba wcale nie świadczy o wyluzowanym podejściu typu nie obchodzą mnie hejterzy, a o czymś zupełnie przeciwnym. Jak każdy wie, w dzisiejszym świecie nic nie ginie, a możliwości osintu, znajdowania informacji jest dużo większe niż w wymarzonym świecie typowego Janusza, czyli we wczesnych latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Zatem
Stało się to, co się miać stało się miać.
ci ponieważ mimo braku samej nazwy firmy, C I Wykop znalazło naszego delikwenta i jego firmę.
Wykop was przejrzał, wykop już wie, nikt nie zadziera z wykop kropka p l. Wykop was przejrzał, wykop już wie, nikt nie zadziera z wykop kropka p l.
I sam ten fakt wywołał taką spiralę spierdolenia, jakiej dawno w polskim internecie nie było. Zauważcie przy tym, że ludzie nie mieli wiedzy, jaka to firma, przynajmniej ze screenów wprost nie wynika, to ludzie sami doszli do odkrycia, kto jest czarnym charakterem tej historii. Jednakże nasz Januszowy przyjaciel, mimo że ludzie nie mają konkretnych dowodów, że chodzi o tą konkretnie firmę, zaczyna się bronić w bardzo nieudolny sposób, co praktycznie potwierdza podejrzenia ludzi, które jako się okazało później były prawdziwe.
Powiedzieć, że jest to uosobienie przeciętnego stereotypowego Janusza biznesu, to jest jakby nic nie powiedzieć. Wszystkie podpunkty z Wielkiej Księgi Januszowej Checklisty spierdolenia zostały zaliczone, od pokazywania szacunku dla ludzi o innych poglądach politycznych od swoich, poprzez wrzucanie na Instagrama firmy swoich prywatnych zdjęć, a kiedy inba już zaczęła przybierać astronomiczne rozmiary, pisanie wątpliwej jakości wysrywów literackich, o czym więcej wspomnę później. Te ściany tekstu, które dla obserwatorów różnych internetowych uniwersów mogą wzbudzić skojarzenia z wesołą twórczością pewnej youtuberki wątpliwej jakości z Krakowa. Obserwując to wszystko można zadać proste pytanie, czy da się odpierdalać bardziej? Czy da się upaść niżej? Cóż. Na początku mały quiz. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie wasza firma momentalnie stała się pośmiewiskiem w internecie, synonimem najgorszego stereotypu typowego Janusza, waszą sprawą zainteresowały się ogólnopolskie media, a do memów o was nawiązują największe firmy, instytucje państwowe, czy też nawet politycy, zatem już wiecie, że najpewniej macie delikatnie rzecz ujmując przesrane. Co waszym zdaniem powinno się zrobić, aby załagodzić sytuację? A. Starać się wyjaśnić sytuację i wyrazić chęć naprawienia całej sprawy. B. Przeprosić pokrzywdzoną i wyrazić ubolewanie z zaistniałej sytuacji. C. Rzucić jakąś korporacyjną gadką i liczyć na to, że za jakiś czas ludzie zapomną o całej sprawie. D. Pisać wysrywy literackie, robiąc z siebie ofiarę i jednocześnie robiąc z siebie jeszcze większe pośmiewisko.
Ja kurwa wygrał jebany!
Skąd wiedzieliście? Otóż jak wspomniałam wcześniej, nasz szef Januszek Supro Edition jest pod tym względem wyjątkowo podobny do pewnej znanej krakowskiej pato-youtuberki, która specjalizuje się w pisaniu tego typu wysrywów na każdy możliwy temat w każdej możliwej sytuacji. Nie jest to wcale przesadzone, gdyż mamy tutaj bardzo dużo punktów wspólnych i zaprawdę powiadam wam, że sami będziecie tym, jak bardzo dużo jest podobieństw, zszokowani. Zresztą zobaczcie i porównajcie sami.
Witam Państwa, jako właściciel serwisu internetowego postanowiłem odnieść się na naszej stronie do sprawy, która rozlała się szerokim echem w dniu dzisiejszym po falach polskiego internetu. Zatrudniliśmy nową osobę w dziale graficznym, nasze wymagania były od początku jasne, mianowicie dobra znajomość programu graficznego Corel.
na którym pracuje nasza firma. Osoba, która zgłosiła się do nas i została wybrana do pracy na tym stanowisku, zadeklarowała, iż ma kwalifikacje i szybko opanuje program. Pierwszy dzień był dniem szkolenia, zasad funkcjonowania firmy, współpracy grafików z działem handlowym, et cetera. Zaliczyliśmy ten dzień jako płatny dzień pracy, pomijając fakt, że był to dzień typowo wdrożeniowy. Wystawiliśmy rachunek płatny według obowiązujących stawek godzinowych umowy zlecenie zawartej na okres jednego próbnego miesiąca. Okazało się w kolejnych dwóch dniach pracy, że osoba wymaga wydatnej pomocy innych osób z działu graficznego, nie pracuje samodzielnie. Niestety nie mamy czasu na dodatkową pracę nad nową osobą i angażowania innych pracowników w jej zadania. Angażując osoby na nowe stanowiska, oczekujemy wiedzy i kompetencji, które te osoby deklarują. Na rozmowie kwalifikacyjnej, w tym przypadku zdecydowałem o rezygnacji ze współpracy. Odbyło się to za pomocą komunikatora Skype, dlatego że często jestem poza firmą i nie zawsze mam możliwość osobistego kontaktu z pracownikiem. Nad tym rzeczywiście mogę ubolewać, powinno to odbyć się osobiście. Co otrzymaliśmy w zamian? Zmanipulowany obraźliwy obraz firmy na platformie X, falę hejtu, która się wylała za pośrednictwem Instagrama, Facebooka, YouTube i innych możliwych platform, hejt mojej osoby, mojego nazwiska, nazwy firmy, tysiące obraźliwych maili i wiadomości wysłanych przez komunikatory firmowe, S M S na telefon, et cetera. Nękanie pozostałych pracowników firmy obraźliwymi mailami i telefonami. A teraz napiszę coś bardzo ważnego na temat naszej firmy. Jesteśmy obecni na rynku od kilkunastu lat, cieszymy się poważaniem i szacunkiem klientów, dostawców na terenie Europy i innych części świata. Pracujemy z wiernymi pracownikami firmy od kilku do kilkunastu lat. Dbamy o ludzi, szanując zaangażowanie i oddanie. W naszej firmie respektowane są zasady kodeksu pracy, wypłacane terminowo wszystkie świadczenia. Dodam, iż jesteśmy firmą społecznie użyteczną, gdyż wspieramy wiele fundacji w tym kraju, nie pozostajemy obojętni na ludzkie cierpienie i choroby. Bardzo często wyciągając pomocną dłoń. Pozostawiam odpowiedź Państwu na pytanie, czy zasłużyliśmy na falę hejtu i takiej nagonki w internecie, dlatego, że osoba straciła pracę po trzech dniach od jej podjęcia i została poinformowana o tym przez komunikator Skype? Czy złość, nienawiść i poczucie osobistej vendetty to w tym kraju przyczyna tego, aby atakować i niszczyć czyjeś dobre imię? Dziękuję serdecznie za uważne przeczytanie tego oświadczenia, ale poczułem się w obowiązku je zamieścić. Panią Ninę zapraszam do firmy po odbiór wynagrodzenia i chciałbym, żeby spojrzała mi tylko w oczy. Ja nic nie powiem i zapewniam o kulturalnym przyjęciu. Pozostaję z wyrazami szacunku.
Nie mówiąc już tego, że w dzień pisania skryptu do tego filmu, nasz wesoły kolega dopierdolił do pieca takim oto cudem.
Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Jak sami możecie łatwo wywnioskować, ten człowiek nie wie oraz nie rozumie, skąd wzięła się krytyka jego zachowania. Najsłynniejszy ostatnio Janusz w Polsce nie potrafi zrozumieć, że ludzie nie krytykują jego firmy, a jego samego i jego zachowanie. Każda próba tłumaczenia się przez niego to tylko kolejne pogrążanie się, czego sam bohater naszego patojanuszowskiego uniwersum nie potrafi zrozumieć, bądź też nie chce zrozumieć.
Bo nie wytrzymam zaraz! Coś zrobił z tą maszynką!
Ja nic! Sam włożyłeś, bo przewróciłaś na inną stronę.
Na pizdę twoją, ty kurwa baranie ty!
Nie rozumie, że próbując walczyć z efektem Streisand, który sam, świadomie lub nie, wywołał, tylko go napędza, a paniczne próby ratowania sytuacji tworzą tylko więcej kłopotów i problemów. Najdobitniej o tym świadczy wpis, w którym zamiast zrozumieć, co zrobił, obraża on autorkę oryginalnego posta. Zabawne jest to, że najpierw pisze o tym, jaki to hejt jest zły, a potem naskakuje na autorkę wpisu, która ujawniła całą patologiczną praktykę. Nazwać to hipokryzją to skandaliczne niedoszacowanie. To już wszystko na dziś, na koniec standardowo dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam Was do zostawienia komentarza oraz łapki w górę, jak Wam się podoba, oraz zapraszam Was na mojego Discorda, drugi kanał oraz Twittera.